Siema, z tej strony Kiecol, a to jest czwarty odcinek Koda i mówię od razu, ja nie jestem Jaruś, więc nie pisać mi Jaruś, kiedy będzie G T A w, pod komentarzami, tak, od razu mówię. Mm, no cieszę się, że mam na razie możliwość, oczywiście na razie mm, nagrywać odcinki. Nie wiem, jak to będzie w przyszłości, bo naprawdę sytuacja jest w cudzysłowie napięta. Mm, co mam tu powiedzieć, no... Nie chodzi o to, że ja nie chcę, czy coś wam olewam, no naprawdę, jak mam okazję, to przecież nagram, bo to mi sprawia, kurwa mać, chuju się ścięło. Dobra, ścięło się. Yy, no, nagrywanie mi sprawia niesamowitą przyjemność, lubię, od, yy, lubię pozytywne oceny, lubię komentarze, yy, no, nadlatuje rakieta. Co tu tak z gadania? Na razie kobieta koń się już uspokoiła, yy, no... Jebać ją dalej, to znaczy nie, broń Boże, e, broń Boże, chociaż jest w Boga nie wierzę, nie, nie dotknąłbym tego, no ja, ja wiem, że i samu się chwali, że on Roździewiczu, że mistrzu z tego wyszedł, że to taka wpadka, ale <laughs> dobra. Dobra, jeszcze raz polowanie zaczynamy na piranie. Kolega przyszedł tam pokrótce na siłownię i no dałem mu, trochę wyleciałem z tematu, o czym mam gadać, ale tak na szybko. Dziękuję Żnymfie za intro, którego jeszcze nie ma. Dzisiaj jest sobota, sobota godzina yy, jedenasta czterdzieści pięć. No i dzisiaj myślę, że mi dostarczy intro, żebym mógł nagrać serię z Rawi, odcinek z Rawi, bo powróciłem do serii z Rawi, dawno jej nie było na kanale. Hmm, intro na pewno mnie zmotywuje, tak jak już mówiłem w odcinku z Rawi. No bo wiecie, no, nowy taki zajebisty dodatek, który, yy, jakby to powiedzieć, no po prostu jest miły dla oka, cieszy oko, tak? Chce się nagrywać, yy, żeby ludzie pisali, o jakie fajne intro i w ogóle. Dziękuję. Yy, te, ten film będziecie widzieli chyba we wtorek, bo wczoraj, wy to widzicie we wtorek, wczoraj było G T A, także co by wam tutaj powiedzieć? Ostatnio było o wirusowym rozprzestrzenianiu filmów, trochę tak, nie, nie wiedziałem jak film w ogóle nazwać, to nazwałem tak. No temat, to był temat, o którym gadałem w filmie, no ale mogłem to nazwać bardziej adekwa-, adekwatnie się bardziej nie dało, tylko bardziej tak ciekawie, o.
Yy, mm, co tu powiedzieć jeszcze? Sura B M, mm, Rawia, jakieś serie nowe. Na razie nie chcę nowych serii. Myślałem o jakiejś takiej serii kooperacyjnej, ale to bym musiał z kimś pogadać. Nie wiem, no, spytajcie się i samu... Hmm. Nie gadałem z nim nawet o tym, ale wy się go spytajcie, bo mi się nie chce, kurwa, on go się na... A, dobra. Zostaw, kurwa, dziadka, chuju! Masz. Ale kurwa wjebał! Z buta wje- wjechał na robotę. Teraz się, się trzeba schować tutaj. A, kurwa, ja na... Czy na F... A nie, na F jest w Far Cry'u. Dobra. Trzymaj. No i... Spytajcie się go, czy nie chciałby nagrać ze mną koop... I czy wy o, i w ogóle chcecie kooperacji, bo jest taka możliwość w Saints Row the Third, czy jak coś tam zwie. Gra jest zajebista, przeszłem, przeszedłem ją w dwa tysiące jedenastym, już kilka dni po tym jak wyszła. No, yy, fajna by była ta gra, myślę, w naszym wykonaniu. A, dobra, nagle B. Fajna by była ta gra w naszym wykonaniu. Aktualnie gram w Far Cry'a trzy. Zajebista gra. Tak z początku byłem, myślałem, a bez da dubbingu polskiego, no to yy, takie lipa będzie, nie? No już większość gier takich, ale jednak yy, tak z-, jednak mnie to utrzymuje przy tym, że nie warto yy, do niektórych gier yy, dawać dubbingu polskiego, dubbingu, dubbingu, jak to tam zwie, yy, ponieważ yy, ten głos taki charakterystyczny tych postaci, ty, chodzi mi tutaj konkretnie o Vasa, taki kurwa kozacki, charakterystyczny głos, którego się nie da do niczego innego przypisać. No chyba nie ma drugiego takiego, no taki kurwa, słyszycie to, o kurwa, ale kozak, nie? Niby to jest jakiś tam, to jest taki, tak jak w filmach, niby zły bohater, ale jakoś, jakieś tam fajne emocje pozytywne oddaje, tak? Kurwa mać. Ja co chwilę, <laughs> ja co chwilę Q tutaj, Q czy Q kurwa klikam właśnie przez Far Cry'a, bo tam jest taka możliwość leczenia bardzo realistyczna. Ym, kurwa mać. To jest bardzo realistycznie tam trochę zrobione, bo choćby wcale oczywiście, mówię to ironicznie. Yy, złamiecie sobie rękę, to znaczy jak spadniecie czy coś, macie jakąś tam kontuzję, on sobie kurwa palca wykrzywia, rę-, rękę tam wypro-, yy, wyprostowywuje, nastawia, nie?
A jak to Mózg powiedział, że, że Far Cry trzy nie jest wcale taki realistyczny, bo Murzyn daje kasę białemu w jednej, w jednym segmencie zamiast go okradać, <laughs> także nie wiem, czy sam to powiedział, czy gdzieś już słyszał, oczywiście to nie jest podtekst rasistowski, to jest po prostu taki żarcik, taki joke jak, yy, no, czarni mogą też żartować o białych. A mo może ja go zestrzelę? A kurwa mać. Dobra, trzeba się skitrać za tym drzewem. Dobra, przynajmniej granaty tak jak... Bo wiecie, jak gracie w jakąś grę jakiś czas, to wam potem się mylą te klawisze, jak coś jest tam inaczej ustawionego, tak? To jest chyba kurwa sprawa oczywista. No derne, czemu to jest takie trudne? Ja pierdolę, jeszcze się granata ciepłem do siebie. Fajnie, fajnie, fajnie. Co te kurwa Mohamedy robią? A tu ja mam włazić, kurwa, a ja czekam jak ciulęty. <laughs> Dobra, właź, zamykaj te drzwi. Dobra. Kurwa! <laughs> Sorry za mój śmiech, ale <laughs> on za nami wleciał, ja go, kurwa myślałem, że to nasz. Strzelaj przez te okie... Ja tam granata... A nie mam granata, dobra. A może tego? Ma, smoka. Dobra, chodź, idziemy, bo... Na co ty czekasz, Nikolaj? Dobra, łazimy do domu, nie? A, strzelają do mnie przez okna. Trzeba być... O kurwa! Ciulo was wszystkich! On mi chyba z... O! Zrobił mi mleko, tak to się taki slang C S-owy yy, gada. Co ja wam chcę powiedzieć, mówiąc już o C S-ie? Mamy swój serwer. Yy, zapraszam do rejestracji na forum cstube kropka gameclan, gameclan, clan kropka p l. Tam jest nasze forum C S-owe. Trzy serwery są F F A, coś tam B F i kurwa nie pamiętam. Co do F F A. No F F A jako tako mi się gra na Azteco, Asaulcie, no na takich prościutkich mapach. No, ale no, niezbytnio ogarniam, tak? Na B F dwa znów, gdy to się graliśmy z takimi... No gry graliśmy z takimi, kurwa, no gry graliśmy między sobą, to znaczy ja, Benek i Samu, czyli takie y, lamki tam, Shazi, wszyscy my ta nie ogary w C S A, chociaż tam Benek ogarnia. No to jakoś się bardzo przyjemnie grało na B F dwa i ostatnio jako takie były hehe, muszę się pochwalić. O, i Zielak napierdalał z A W P.
No i nawet Steama kupiłem, no bo wiecie, jestem administratorem, to muszę mieć Steama. Jakby to wyglądało, to tak jakby, nie wiem. No nie kurwa! Co ja tutaj będę wymyślał na poczekaniu? Muszę, muszę się skupić na strzelaniu. Dobra, może zmienię broń na jakąś bardziej fajną. O, kolimator, nie? Dobrze gadam? Kolimator. Masz! A, czekaj, ciepnę ci granata. Masz jeszcze flesza. Zawsze tak ciepłem flesza, jak się grało. Wkłada na multi na flagi, nie? Już tak prawie flaga zebrana, a flesza ciepłem, żeby mnie kurwa nikt zabić nie mógł. A, ile psów. Dobra, trzymaj ten granat. Wykurwiał to? A, zara wykurwi. No, no wykur... O! Wyku, wykurwiaj auto. Ja idę sobie na górę. Można? Można. To jest butla z gazem. Może oni chcieli coś uważyć. Wyjebie? Eee, puste butle chyba. Albo te kule to są ślepaki. O! O! Co ja chciałem wam powiedzieć? To nie jest taka chams, chamskie zasugerowanie, bo ja wam nie mówię, dajcie łapkę w górę, ale sami wiecie, z kodem jest ciężko, bo to ja nie jestem Jaruś, to znaczy jestem Jaruś, tylko nie mam takiej jakby siły jak on i oczywiście łapek jest mniej przy filmie, także yy, przy wszystkich moich filmach pamiętajcie, że jak wam się spodobał film, to ocencie pozytywnie, yy, możecie skomentować lub nie. Ocena jest ważna naprawdę, bo no jest ważna, a tym bardziej dla mnie w serii Skoda, tak? Yy, bo wiem przynajmniej, że ktoś to ogląda, a na przykład gdy w serii Skoda jest sto pięćdziesiąt, a w G T A jest yy, trzysta łapek w górę, no to trochę demotywuje, tak? Yy, no nagrywam dalej, no minie to na pewno, bo wiem, że mam zajebistych widzów. Ładnie poprosiliście Nymfę o intro i ładnie już, mm, no już po niedzie-, w, po nie-, w niedzielę raczej już je zobaczycie, także w odcinku z Rawi, który dzisiaj wieczorem nagram, każę wam jej podziękować, to znaczy kazałem, bo to tak dziwnie brzmi, nie? Eee, no idziecie czy co? Dobra, chłopaki. Trzeba się wziąć w kupę, napadam na stodoły. To są nasi? Nasi, nie nasi? Nie nasi chyba. Nie nasi. Dobra.
Na V, dobra. Ale patrz, jaki mały scyzoryk. Kurwa, takim... To byś krzywdy królikowi nie zrobił. Dobra, idziemy teraz. Nie wiem w ogóle, jaki ten cel misji tutaj jest, bo się nie przypatrywałem w fabule przez tą mm, fabule. No... Celowi misji, tak jakby fabule przed misją, bo rozgadałem się. Wiecie, ja to jestem gaduła straszna. Czy tam gaduł straszny. es em es-a dostałem. A! Właśnie. Przypomniałaś mi, droga koleżanko, żebym cię pozdrowił. Ostatnio gadam mm, z koleżanką na G, to znaczy piszę z koleżanką na G G z Reala, tak, żeby nie było, że tam skądś. No i ona mi pisze, <laughs> tak dla jaj, nie, że z moją fanką, nie, a ja co? Tak się trochę bałem, że już ona wie o filmikach, ona no, widziałem twoje filmiki, a ja skąd? A no, taki jeden mi powiedział, nie? A ja kurczę, nie, no to... Nie miej mnie za debila, wiesz, to jest... To jest tylko dla, tak dla beki nagrywane, no. Rozumna dziewczyna, wiedziała, nie musiałem jej tego tłumaczyć. No, ale wolałem na wszelki wypadek, bo to wiecie. No, granat czasem wykurwi pod nogami. Niewskazane jest deptanie po granatach. Także... Yy, pozdrówki dla ciebie. Hehe, i tak tego nie będziesz oglądała, chyba że ci wyślę. Dobra. Patrz, jaki jestem celny. Fajnie. O, w ogóle, kto z was chciał, chciałby lub chciał iść do wojska? Serio się pytam, bo teraz wojsko jest, y, o, teraz, no od kilku lat tam jest wojsko nieobowiązkowe, to znaczy chcecie iść, idziecie, nie chcecie, nie idziecie. Ja bym chciał do wojska iść. Tak, taka, bo wojsko oczywiście się, lubię tą dyscyplinę, co jest w wojsku, tak? Że, no, nie żebym coś tam był jakiś rozwyczony, czy jak to tam nazwała kobieta koń, że jestem, yy, jak ona to nazwała, kurczę, jestem rozkapryszony? Nie. Yy, no, dzieciakiem mnie nazwała, po pierwsze ona jest młodsza, ale dobra, to jest rok w tom czy w tomu, chuj z tym, nie? No, yy, fajnie być w wojsku, dyscyplina fajna, kontakt mieć z bronią, nie tylko z bronią, taki jakby, no taki jakby bardziej zbliża nas do takiego pełnego patriotyzmu, tak? Nie każdy jest tam patriotą, niektórzy są tacy jak... Y, nie mówię, że wszyscy, ale no nie gadajcie, że tak nie jest. Yy, zaś mnie wyjebało.
Dajmy na to coś... Yy, kurwa mać od początku. Dobra, widzimy się ten. Jak do, dojdę do tamtego etapu, strzałeczka. Nie, a granacik, strzelam do helikoptera, nie wiem, czy się coś na to... A, dobra, gra zapisana, autosave jest włączony. Yy, skończyłem rozmawiać o yy, ludziach. Nie lubię określenia Polaczki, yy, bo to jest takie jakby... No wkurwia mnie to słowo Polaczki, nie wiem, co za debil to wymyślił, ale w tym wypadku jak najbardziej ma to... Yy, w tym wypadku ja ma to jak najbardziej yy, no sens i nieprzyjacielskie, a dobra, patrzcie, jakoś, jakimś cudem coś wziąłem, ten. Yy, wjedzie ktoś na przykład tam do Anglii z rodziną w Polsce, tam mu się żyło średnio lub tam nie za dobrze i kurwa w Anglii już, już o Polsce zapomina. Nie chodzi o to, że yy, tam ma cały czas pamiętać o Polsce, obchodzić yy, polskie święta, bo yy, to nie, na, nie w tym rzecz polega, że gra na nogami wypierdala, tylko że mm, słyszałem raz y, jednego ziomka, co on zasugerował, że już y, Polska jest gorsza, w ogóle cieszy się, że tam się wyprowadził z Polski. No dobra, gorsza być może pod swoimi, pod wieloma względami, no tak, w tym sensie, no ale kurwa, no bez przesady, to jest własny kraj, no nie, nie bez tego tak perfidnie, że tam y, tak ci jest lepiej, bo to jest wkurwiające naprawdę, że nie żal dupę ściska, no ale zwieracze się już zamykają, bo to wkurwienie takie, że to jest ogień, nie jestem tam jakimś super patriotą. No ale jednak cieszę się, że jestem Polakiem, Polakiem urodzonym na Śląsku. Yy, nie żadnym kurwa Niemcem, ani Szwabem, jak tam jeden kaczor gadał. Yy, no i tyle. Dobra, teraz co tu wam jeszcze powiedzieć? Cieszę się, że nagrywam koda. Naprawdę nagrywanie tej serii sprawia mi niesamowitą frajdę. A, to może jednak ja mam to wziąć. Tu jakaś fajna szybka. Kaj ten helikopter. Czekaj, muszę cię namierzyć. Za mało miejsca na strzał, to czekaj. Muszę się wyleźć. Naprawdę lubię pogadać z wami, tak? To znaczy z wami. No, czuję się tak, jakbym gadał z gronem swoich widzów przez... To tak na żywo, nie? Dobra, wy... Ale wy kurwy, goń go, goń, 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 goń. A flary.
Dobra, biera Stingera, czekaj. Yy, flary, no flary są po to. Mają je wszystkie chyba już samoloty. Że na przykład jak atakuje was jakaś y, pocisk, y, ziemia, powietrze lub powietrze, powietrze. Y, są chyba tak, na pewno są. Y, pocisk jest ten kierowany za ciepłem y, silnika, tak? No on leci w stronę tam, gdzie jest najcieplej. Y, tylko pokazujemy mniej więcej cel, on i tak leci tam, gdzie jest najcieplej w tym obszarze, tak?
Everyone on me, let's move out.
Y, czyli y, w tym wypadku tam silnik oczywiście, y, czy co to tam, nie wiem co tam jest. A flary są po to, że one są, y, rozprasza tak jakby, tak, te ciepło, y, wyrzucane są flary, no i oczywiście to jest takie gorąco, czy tam ciepło, nie wiem jak to nazwać, i to ten pocisk leci za tym, także
Bravo six, be advised an A C one thirty is entering your airspace at this time. Bravo six, this is Warhammer standing by.
po to są flary, o, jakby ktoś nie wiedział. Dobra, ciągi teraz są, jak to pewien mój kolega gadał.
Warfire enemy armor and infantry, one hundred meters to the southwest of our location.
Mor bojowy, sala... A...
Over.
Okej. Co teraz robimy? Chłopaki, co tak stoi? A, nalot na nich robią. Gdzie kurwa, co ty? Co ty się bawisz? Jogging, coś ty jest na olimpiadzie? Ale ci wdupia z kosy. O mnie... Oahaha. Kolejny. A pa, gdzie uciekasz, kurwa?
Roger that, Warhammer.
Wsio na pole ryżowe. Wsioku.
Come on, let's go.
Na co? Uhuhu. O, patrz, siemanko z tej strony Fobaka Jarek. <laughs> Haha. Dobra. Trzeba być poważnym. Yy, dobra. To nie wiedziałem, że tak się szybko skończy. Fajnie mi się naprawdę gadało. To był koniec czwartego odcinka, czy tam piątego Call of Duty Modern Warfare. Mm, komentował Kiecol. Widzimy się w następnym odcinku. Szała!